Cześć byku, z tej strony Radek, a dziś porozmawiamy sobie o messy fryzurach, a konkretnie o pięciu rzeczach, które będą bardzo ważne, jeżeli chcesz układać messy fryzurki. Ten filmik trochę dłużej zajmie, ponieważ chcę przekazać jak najwięcej informacji, żebyś nawet na prostych włosach, takich jak moje, mógł osiągnąć spoko fryzurki. Na dole znajdziesz timelapsy i możesz sobie po prostu przesunąć do odpowiedniego dla Ciebie momentu. Jeżeli jednak nie wiesz na przykład, czym jest tekstura, czym jest prestyler, do czego służą nożyczki do degażowania czy nóż chiński, to poleciłbym Ci, żebyś tutaj został trochę dłużej i obejrzał cały ten filmik. Podrzucę też kilka itemków do układania włosów, ponieważ one są dosyć ważne w takich fryzurach, ale możliwe, że nie są najważniejsze. Pierwszą taką rzeczą, o której chciałbym porozmawiać, jest to, żebyśmy odpowiednio dobrali długość naszych włosów. I w takim dużym uproszczeniu, im krótsze będą Twoje włosy, tym łatwiej będzie im nadawać teksturę. Tekstura, żebyś wiedział, o co chodzi, ponieważ będę dosyć często używał tego słowa, to tekstura oznacza mniej więcej ruch we włosach. Spójrz na to zdjęcie, tutaj pan raczej nie za bardzo ma teksturę na włosach, ale z drugiej strony tutaj można zauważyć sporo tekstury. I przykładowo na moich zdjęciach tutaj nie ma tekstury, tutaj jest sporo tekstury. I za teksturę odpowiada między innymi nasz typ włosa, ponieważ niektórzy mają naturalnie proste włosy, bez tekstury, a niektórzy mają trochę bardziej falowane włosy, którym zdecydowanie łatwiej jest nadać tekstury. I naprawdę, jeżeli ktoś ma falowane włosy i układa messy fryzury, to to jest jak granie na kodach. Ale za to te osoby mają więcej pieprzenia się z pielęgnacją, więc jak masz proste włosy tak jak ja, to warto je mimo wszystko jakoś tam docenić. Chyba włosy są ułożone, jest elegancko. Jeżeli ktoś ogląda ten filmik w szeroko rozumianej przyszłości, to w aktualnych czasach messy fryzury są mega popularne, ale niestety dosyć często nie wychodzą. I dosyć częstym problemem jest to, że ktoś próbuje układać messy fryzury na prostych włosach, które są dosyć długie. I pokażę Ci tutaj pana na TikToku, który nagrał jakiś poradnik. I jak zwrócisz uwagę, to ten messy efekt nie jest topką messy efektów. Nie jest to jakoś szczególnie wybitna fryzura i to nie jest tak, że ten pan nie potrafi układać włosów, tylko ma po prostu zbyt długie, proste włosy. No i to jest mniej więcej maksimum, które może ogarnąć. I przykładowo, jeżeli ten pan by się mnie zapytał: Radek, co mam zrobić, żeby mieć lepszą messy fryzurę, to bym mu powiedział: stary, zejdź z długością. Podobnie było, jak sam kiedyś miałem długiego middle parta i próbowałem nadać messy efekt. No nie było opcji, zobacz, jak to wygląda, naprawdę nie jest to jakoś super, hiper messy. I zostając w przykładzie mojego middle parta, kiedy ja trochę zszedłem z jego długością, no to okazało się, że mogę nadawać trochę więcej tekstury. I właśnie często długość włosów okazuje się kluczowa w nadawaniu tekstury. Zwłaszcza jeśli mowa o prostych włosach, ponieważ falowane Falowane to złoto. Czyli pierwszą rzecz, na którą warto, żebyś zwrócił uwagę, to być może nie warto będzie podążać za tymi wszystkimi aktualnie trendy fryzurkami, jak jakiś messy fringe, czy tam coś tam fluffy, czy jeszcze coś innego, tylko może warto zejść trochę z długością, ponieważ krótsze włosy dadzą Ci właśnie możliwość wyciągnięcia lepszej tekstury. Dlatego naprawdę to jest mega ważne, ponieważ jeżeli układasz messy fryzury na prostych włosach, to może pojawić się jakaś irytacja. Może będziesz, wiesz, wkurzony, na twoich włosach nie da się nic ułożyć, a po prostu właśnie zaniedbałeś ten kluczowy element, przynajmniej w mojej opinii, że źle dobierasz długość. Możliwe, że to nie będzie wtedy wina barbera, nie będzie to wina produktów, ani twoich włosów, tylko po prostu źle dobrałeś długość. Wydaje mi się, że wystarczająco głośno to wybrzmiało i możemy przejść do drugiego punktu, który skupia się już stricte na cięciu. Jeśli jeszcze tego nie wiesz, to to, w jaki sposób mamy przystrzyżone włosy, jest bardzo, ale to bardzo ważne. Tak samo jak to, kiedy ostatni raz byliśmy u barbera, albo czy mamy cięcie do odpowiedniej fryzury. Dosyć często zdarza się tak, że ktoś do mnie pisze, że próbuje układać middle parta i kurczę, beznadziejnie u niego wygląda, nie? Ja się go wtedy pytam, dobra, a kiedy ostatnio byłeś u barbera? On mówi, a pięć miesięcy temu i w ogóle miał cięcie do innej fryzury. W takim wypadku middle part na pewno nie wyjdzie. Żeby wykrzesać z fryzury pełen potencjał, musimy mieć odpowiednie cięcie do danej fryzury. A kiedy mowa jest o takich messy fryzurkach, o których my dzisiaj mówimy, to ważne jest to, żeby barber zrobił takie cięcie, żebyś mógł mieć jak najwięcej tekstury. Dwie główne rzeczy, o które powinieneś poprosić swojego barbera, to jest degażowanie, a także cięcie nożem chińskim. Zaczynając od degażowania. Barber twój powinien mieć dwa rodzaje nożyczek. Pierwsze nożyczki to są takie zwykłe, najzwyklejsze, ale drugie mają takie śmieszne ząbki. I sprawa jest dosyć prosta. Kiedy masz zwykłe nożyczki, kiedy przyciachasz sobie włosy, to przyciachasz całe włosy. Ale kiedy masz już do czynienia z nożyczkami do degażowania, to one nie przycinają całych włosów, tylko część włosów. I dzięki temu, kiedy wiesz, barber naciąga twoje włosy i tak je przytnie, to to nie jest tak, że on je całościowo przytnie, tylko część włosów zostanie przycięta i po prostu włosy mają wtedy różną długość. Część włosów będzie tak długa jak w momencie, kiedy to naciągał, ale część włosów będzie do tej długości, na której używa nożyczek. I w ten sposób masz nierównomiernie przystrzyżone włosy i łatwiej jest im nadać tekstury. Nie są one wtedy tak zlane w kupę. Degażowanie będzie również bardzo istotne, jeżeli masz dosyć ciężkie włosy, którym trudno jest nadać objętość. Są ciężkie, grube, niesforne. To wtedy degażowanie jest absolutnym must have'em. A jeżeli chodzi o nóż chiński, to najłatwiej mi będzie to pokazać na jakimś obrazku, ponieważ nie mam tego w domu, ale to również służy po prostu temu, żeby trochę lżejsze były włosy, żeby było więcej tekstury. Także te dwie rzeczy, jak będziesz u barbera i chcesz messy fryzury, są naprawdę bardzo ważne. Skoro mówiłem, że to jest filmik trochę dla początkujących, to tutaj od razu pewnie się pojawi pytanie, fryzjer czy barber, do kogo lepiej skoczyć. W mojej opinii nie ma to aż tak dużego znaczenia. Najczęściej się mówi, że właśnie barberzy lepiej to ogarną, ale wielu jest też barberów słabych. Wielu przyjechało do nas z zagranicy, nie mówią za bardzo w naszym języku i, i, i nie znają się jakoś super na fachu.
To nie znaczy, że wszyscy polscy są świetni, nie zrozum mnie źle. Dlatego nieważne, czy pójdziesz do fryzjera, czy do barbera, ważne, żebyś poszedł po prostu do osoby, która odpowiednio ci to zrobi. Na przykład masz taką stronę booksy kropka p l, czy tam com, czy tam net i tam możesz zobaczyć portfolio danych barberów i możesz zobaczyć na przykład, czy ten barber robił fryzurę, która za tobą chodzi. I tutaj zdecydowanie warto jest zrobić mniejszy, większy research, poświęcić na to chwilę czasu. Często warto też dopłacić te kilka dyszek. Wiem, jak jest, niektórzy myślą, że barberzy to po prostu naciągają ludzi, ale jeżeli trafisz do dobrego, to na pewno tak nie będzie i będziesz zachwycony z całej usługi. Jak już masz odpowiednie cięcie, odpowiednią długość włosów, to naprawdę w połowie jesteś już w domu, ponieważ pozostała tylko kwestia pielęgnacyjna i stylizacyjna. Jeśli chodzi o pielęgnację włosów, to nie widzę sensu za dużego rozmawiania tutaj teraz o tym, ale chciałem po prostu, żeby to wybrzmiało, ponieważ nie wiem, kto to ogląda, i, ale ważne jest to, żebyś jakoś zadbał o swoje włosy, a mianowicie to, żebyś używał szamponu, który nie będzie zbyt mocny składowo, jakieś takie typowe Head and Shoulders czy tam szaumy niestety nie wypadają za dobrze. Dodatkowo ważne jest też, żebyś używał odżywki. To, jak zdrowe będą Twoje włosy, jak będą, jak będą dobrze z Tobą współpracowały, jest dosyć ważne, ponieważ jeżeli będziesz miał suche włosy, spuszone, no to wiesz, kompletnie nie o to biega, no i fajnie jest po prostu mieć albo jakąś podstawową pielęgnację, albo już jakąś sensowniejszą, większą. Wielu mężczyzn na przestrzeni czasu oglądania mojego kanału weszło w taką trochę większą pielęgnację i, i każdy jest raczej zadowolony, także być może warto jest też o to zadbać. W kontekście pielęgnacyjnym można też powiedzieć o tym chociażby, żebyś nie szarpał swoimi włosami przy wycieraniu, nie chodź spać w mokrych włosach, susz je zawsze, to też wpływa korzystnie na skórę głowy. Często wydaje nam się, że jeżeli zostawię włosy do naturalnego wyschnięcia, to to będzie mniej szkodliwe, bo nie użyję suszarki. Ale prawda jest zgoła inna, ponieważ wtedy na twojej skórze głowy, która jest mokra, dajesz bardzo dobre miejsce do rozwoju drobnoustrojów, bakterii. Jeżeli masz na przykład problem z łupieżem czy przetłuszczaniem, to zaskakująco często spowodowane jest to tym, że po prostu nie suszymy naszych włosów i skóry głowy. Dodatkowo możliwe, że na rękę dobrze Ci wyjdzie, jeśli przestaniesz myć swoje włosy codziennie, ponieważ na drugi lub trzeci dzień od niemycia włosów jest lepsza tekstura we włosach. Oczywiście problem będzie, jeżeli Twoje włosy będą tłuste, dlatego warto zadbać trochę o swoją skórę głowy, ale jeżeli nie masz problemu z przetłuszczaniem, to na drugi czy trzeci dzień możliwe, że wykrzesisz ciekawszą teksturę. Są na przykład osoby, które w sobotę idą na wesele i nie myją w sobotę włosów, tylko na przykład w piątek albo w czwartek, żeby właśnie mieć ciekawszą teksturę na sobotę przykładowo, nie? E, także układanie włosów jest dosyć enigmatyczne i, i sporo tutaj można się pobawić. Następnie możemy przejść do treści układania włosów i tutaj chyba, chyba się rozgadam.
To, co jest pierwszą, najważniejszą rzeczą, to po prostu to, że produkty odegrają dosyć ważną rolę w układaniu włosów. Sam zresztą widziałeś, jak te moje włosy wyglądały przed chwilą, zanim je zacząłem układać, a jak wyglądają teraz. I nie każdy produkt nada się do messy fryzur. To jest naprawdę bardzo ważne, ponieważ jako że nagrywam do internetu o, o włosach, to zauważam, jak niektórzy układają włosy i wciąż często sięga się po żele, po gumy do włosów, lakiery, pudry albo jakieś pianki do włosów i te produkty raczej średnio się sprawdzą. Ehm, dlatego ważne jest to, żebyś skumał produkty do układania włosów. I to, na czym powinieneś polegać w przypadku układania, to przede wszystkim są em, pasty do włosów i glinki do włosów na bazie wody. Niektórzy czasem mówią, że nie lubią układać włosów, ponieważ włosy im się później przetłuszczają albo są posklejane. I stary, gdyby tak było, to też bym nie układał włosów. Zobacz, czy to jest posklejane? Ani trochę. Można sobie swobodnie przeczesać i taki pędzel nawet ułożyć. Zaraz będę mówił trochę więcej o produktach, ale to, co powinieneś na start wiedzieć, to to, że są prestylery i poststylery. I żeby Ci to w pełni zobrazować. Załóżmy, że właśnie umyłeś włosy, dałeś tam sobie odżyweczkę, spłukałeś ją i wyszedłeś już z kąpieli, stoisz przed lustrem i chcesz układać włosy. W tym momencie powinieneś na nie nałożyć prestyler. Prestylerem może być jakiś tonik do włosów, może być sól morska, może być pianka do włosów. Jest to produkt, który ma za zadanie na mokrych włosach, e, wprowadzamy je na mokrych włosach, a później suszymy. I dzięki prestylerowi nadamy już taki wstępny kształt fryzurze, nadamy jej trochę chwytu, a także powinien zwiększyć też teksturę. To jest to, na czym nam najbardziej powinno zależeć w messy fryzurach, żeby nadał nam teksturę. Tak wyglądają włosy po tym, jak użyjesz samego prestylera. One są już tak wstępnie coś tam utrwalone i jest podbicie właśnie objętości, jest podbicie tekstury, czyli to, o co chodzi, do czego są właśnie prestylery. Nie ma tutaj żadnego sklejenia, swobodnie sobie można przeczesać włosy, także elegancko jest. I jak już sobie wysuszysz tak włosy na prestylerze, to później przychodzi czas na poststyler, czyli wcześniej był pre-styler, teraz post-styler. To już jest finał układania naszych włosów. Poststylerów używałem właśnie na początku tego filmiku, kiedy sobie układałem włosy. Teraz, kiedy nakładasz jakąś glinkę, pastę czy coś tam, to chodzi o to, żeby już nadać finalny kształt tej fryzurze. Czyli ja sobie pcham tutaj włosy ku przodowi. Trochę jest już mniejsza ta objętość, ale to zawsze można podbić. Daję też produkt na tył włosów. Na grzyweczkę też trochę dajemy i już mamy tutaj to mniej więcej ułożone. W filmiku chyba tego nie mówiłem, ale jeśli masz taką fryzurę mniej więcej jak ja, to zwróć uwagę na to, żeby właśnie boki pchać ku przodowi. Czasem niektórzy dają boki na bok, I co prawda wtedy jest messy efekt, ale to już wtedy przychodzi w taką niechlujność w mojej opinii. Dlatego może być warto, żebyś boki właśnie pchał ku przodowi. Cały ten tył, żeby był tak, wiesz, ku przodowi. No i tutaj taki messy efekt. Oczywiście, żeby boki też miały messy efekt, ale właśnie żeby były skierowane ku przodowi. Czyli kiedy twoje włosy są mokre, dajesz tonik, kiedy są suche, dajesz glinkę czy tam pastę. To tak w dużym uproszczeniu. Jeśli tylko masz ochotę, to mam też filmiki o prestylerach, o swoich ulubionych produktach, tam trochę więcej na ten temat mówię, więc jak coś, odsyłam Cię tam, mój drogi. Jeśli chodzi o prestylery, to podrzucę Ci takie dwie moje rekomendacje, które się najlepiej sprawdzały. Oba produkty są na bazie soli morskiej i oba działają dobrze do codziennego stosowania. Często w messy fryzurach ktoś poleca właśnie sole morskie, ale problem jest taki, że sól morska potrafi mocno wysuszyć włosy i są firmy, które poszły trochę do przodu z tym wszystkim i, i dodają substancje nawilżające, które sprawiają, że można ich używać codziennie. Są firmy, które też dały substancje nawilżające, ale mimo wszystko używanie ich codziennie wysusza. Także e, dobra, do rzeczy. E, pierwszym produktem jest, jest to Grail Spray, taka kozaczka, kozacka czacha, bardzo przyjemnie pachnie, spoko polski produkt. No i po prostu używasz sobie tego na mokrych włosach przed suszeniem. Psikasz sobie na włosy, ale jeżeli sięgniesz po niego, to rekomenduję Ci też psiknąć na dłoń, a następnie rozprowadzić po dłoniach i dać na włosy od nasady, ponieważ kiedy psikasz sobie tak, to nierównomiernie rozprowadzisz produkt. Drugim zawodnikiem jest, jest to mój Nekromanta, Chase Out Necro i bez kitu nic mi nie siedzi tak dobrze do messy fryzury jak Necro, <laughs> także e, bardzo udany produkt, wiele osób układa messy fryzury na nim. On ma e, w porządku chwyt, bo ma taki średni chwyt, e, który nie obciąży Ci włosów i doda też jednocześnie sporo tekstury, ponieważ tutaj za teksturę odpowiada e, sól morska, węgiel drzewny, glinka, także tutaj jest kilku zawodników na teksturę i naprawdę starałem się stworzyć absolutną topkę pod messy fryzury i naprawdę udało się to, także mm, śmiało możesz wrzucać Necro. Jeśli oglądasz to w przyszłości, to możliwe, że już trochę inaczej wygląda ten skurczybyk, bo mała zmiana designowa trochę za mną chodzi od jakiegoś czasu. Daj znać, co o tym myślisz w sumie. Co byś tutaj pozmieniał? Post-stylerów mam trochę więcej, więc na szybko przejdziemy przez to. Na start Deserto, dosyć mocny chwyt, glinka od polskiej marki By Elementum, daje sporo tekstury. Dosyć przyjemnie się nakłada na włosy, także nie ma jakiegoś zbyt dużego szarpania. Dodam też, że wcześniej była trochę inna wersja i ta poprzednia wersja mi trochę bardziej szarpała, także rebranding miała niedawno ta marka. Następnie mamy Sheer Revival Northern Lights Matte Paste i no to w sumie też dosyć podobny produkt, tylko że on już tak trochę szarpnie, takie mocniejsze utrwalenie. W sumie wrzucę na włosy, to Ci pokażę, co jest pięć i jak to się sprawdza. Chyba zawsze powinienem tak wrzucać na włosy, żebyście wiedzieli w ogóle, co to jest, żeby to nie był jakiś kot w worku. Ale właśnie on tak już trochę potrafi szarpnąć.
W ogóle jak układam sobie tak włosy, to u mnie tył jest też dosyć ważny. Także jeśli masz, nie wiem, jakąś tak podobną fryzurę co ja, to możliwe, że tył będzie dla Ciebie dosyć ważny w ułożeniu. W ogóle sam sobie dzisiaj tutaj trochę fejda odświeżałem i trudne to było, więc nie wiem, czy mi wyszło. No i pyk, cyk, produkt już wrzucony we włosy. Nie wiem, czy widzicie jakąkolwiek różnicę, ale to, co właśnie mogę o nim powiedzieć, to mm, naturalny skład, tylko że coś tam trochę szarpnie przy nakładaniu i nieciekawy cytrynowy zapach. Propos zapachów, to ostatnio ktoś mi napisał, że Necro pachnie tak, jakby ktoś zaprzedał duszę diabłu, także dosyć ciekawe skojarzenie. Przechodząc przez kolejne poststylery, to mamy Reuzel Surf Cream. Ja ogólnie marki Reuzel nie za bardzo lubię, jest ona dosyć popularna i nie w pełni poszła ona z duchem czasu i wiele ich produktów jest out of date, powiedzmy, ale właśnie ten Surf Cream jest, jest dosyć dziwny, bardzo się kruszy, ale nadaje sporo tekstury na włosach. Jednocześnie ma bardzo, bardzo mały chwyt, więc nie poleciłbym go jako jeden, jedyny poststyler, bo możliwe, że nie utrzyma włosów. Tylko jeżeli na przykład chciałbyś mieszać dwa produkty, nie? Że bierzesz sobie dziaba jednego produktu, później dziaba drugiego i wtedy sobie mieszasz. Ale nie wiem, czy ktoś się chce z tym bawić, czy, czy może po prostu ja mam tylko taką zajawkę. Ale naprawdę fenomenalnie dodaje tekstury. Ostatni zawodnik, który mi siadł, to, to First Hand, taki różowy. Ciekawe opakowanie, ma naprawdę tak fajny zapach. Tak lubię ten zapach. I to jest mocny chwyt, ale to, co ten produkt robi na włosach, zostawia je w bardzo specyficzny sposób ułożone. Nietypowa kontrola jest na nich. Jeżeli na przykład lubisz pasma sobie tak wydzielać za pomocą, za pomocą palców, to na tym First Handzie może Ci być bardzo przyjemnie to robić. I last but not least jest to moja glinka Chase Out Underground. I nazwa Underground jest stąd, że zapach trochę pachnie jak ziemia, tak mniej więcej, ale niektórzy też mówią, że jak ciasteczka. Takie cynamonowe, pierniki. Także musisz dać znać, co ty o tym sądzisz, jak coś, czy faktycznie czujesz pierniki, bo ja dosyć czuję. I to jest glinka, która też ma za zadanie dodać twoim włosom sporo tekstury. Na ten moment mam na rynku właśnie dwa produkty, Necro i Undergrounda, i oba są właśnie do takich messy fryzur. I jak je łączę razem, to naprawdę kozackie są fryzury. On ma średni chwyt i tutaj nie masz problemu ze sklejeniem. Jak tworzyłem ten produkt, to w pewnym momencie była wersja, która miała trochę mocniejszy chwyt, ale było już sklejenie i pomyślałem sobie, że nie, nie, właśnie fajnie, że niby mocniejszy chwyt, ale nie chcę tego sklejenia. Bardzo kremowa konsystencja, bardzo łatwo sobie to dasz na włosy. Rozprowadza się bardzo miło i co ciekawe, dobrze też się sprawdza jako prestyler na mokrych włosach. Czyli jeśli chciałbyś mieć tylko jeden produkt, to Undergrounda możesz sobie dać przed suszeniem właśnie na włosy, ponieważ on ma glinkę w składzie, glinkę kaolin, która dobrze się sprawdza jako prestyler. Na nim wcześniej właśnie układałem włosy na początku filmiku, no i chyba dosyć dobrze się sprawdził. Z innych rad stylizacyjnych, które chciałbym Ci powiedzieć, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz, to jest na przykład to, żebyś Kiedy używasz poststylera, to nie dawaj go tak dużo jak ja przed chwilą, tylko może okazać się, że lepiej ci będzie dać go trochę mniej i nakładać różnymi partiami, na, na kilka razy po prostu. I kiedy nakładasz sobie jakiś produkt na włosy, to nie dawaj stricte od razu tutaj, tylko spróbuj sobie na przykład od boku trochę, tam z tyłu trochę zarzucić, a nie od razu tutaj w grzywkę. Na grzywkę później łatwo jest jak coś dorzucić. A jak dasz na, za dużo na grzywkę, to czasem może to trochę przetłuścić. Podczas układania spróbuj właśnie dać e, produkt na włosy z różnych stron. Na przykład skoro mi tutaj zależy na teksturze, to nie daję tylko tak, ale też daję tutaj w ten sposób na przykład i wiesz, warto jest kombinować w ten sposób i naprawdę robi to różnicę później w tym, jak fryzura wygląda. Dosyć przydatne, chociaż nie wiem, czy w messy fryzurach aż tak bardzo, może być nakładanie produktu bardziej u nasady. Czyli szukasz tutaj, wiesz, przy skórze głowy, nakładasz produkt, żeby trafił on tutaj na włos, a nie tutaj. Kumasz, wtedy masz większe odbicie u nasady, a nie ma tutaj produktu, więc nie obciążasz tak tego, więc możesz mieć lepszą objętość. W ogóle taka rada, jak zauważyłeś, ja cały czas grzebię sobie w tych włosach, bo nagrywam filmik. Normalnie nie grzebię, tak? I jak, jeżeli ty <laughs> też tak grzebiesz we włosach, to trochę ten efekt y, się zatraca. Prędzej fryzura ci się zepsuje, więc nie warto. Odsyłam też do mojego filmiku o tym, jak układałem fringe'a. Tam jest naprawdę super metoda y, do nadawania objętości włosom. Bardzo w porządku jest ten poradnik. Um, ogólnie na necie masz mega dużo poradników, ale dużo jest o... Jezus, kant dupy rozbić, chyba tak się mówi, nie? No to jest bardzo trafne określenie w tym przypadku. E, jeśli oglądasz to w przyszłości na przykład, w jakimś dwa tysiące trzydziestym piątym, to niektórzy układają tak, że sobie biorą durszlak na głowę i, i tak suszą włosy. Ale dobra, <laughs> to było z TikToka po prostu i swego czasu było dosyć popularne. Mm, także możesz poszukać sobie innych poradników na, na daną fryzurę, którą chcesz stylizować, ale zazwyczaj w messy fryzurach głównie chodzi o to, żeby machać często dłonią podczas suszenia i z różnych stron używać suszarki po prostu, nie? To, to najczęściej zrobi robotę. Jakieś dziwne metody, w których nie suszysz włosów albo suszysz tylko przez chwilę, to zazwyczaj są, są dosyć dziwne. Ja w takich momentach lubię mówić, że to nie ty wtedy układasz włosy, tylko twoje włosy same się układają, więc jeśli chcesz mieć taką fryzurę, jaką chcesz mieć, no to, no to musisz ją wykonać po prostu. To całe układanie włosów wcale nie jest jakoś trudne. Wydaje mi się, że naprawdę sensowne rady ci też dałem i, i nie pobłądzisz dzięki temu. To, o czym jeszcze chciałem porozmawiać, to na szybko o suszarce. Suszarka, raczej masz już jakąś sensowną w domu, ja ci polecę Remington Pro Luxe. Sporo osób używa z mojej rekomendacji, są zadowoleni i co ważne, kosztuje jakieś sto pięćdziesiąt ziko, więc uczciwa cena. W messy fryzurach niektórzy stosują też dyfuzor. To jest dosyć ciekawe, pomaga trochę nadać tekstury włosom, ponieważ w momencie, kiedy masz taką zwykłą, zwężoną końcówkę, taką jak ta tutaj, to powietrze idzie tylko, wiesz, w ten sposób jest nakierowane na twoje włosy z tej końcówki, nie? A w przypadku dyfuzora to ono trafia na twoje włosy tak całoprzestrzeniowo, że tak powiem.
Cały proces trwa wtedy trochę dłużej. Dzięki temu, że trwa trochę dłużej, to masz więcej czasu na nadanie tekstury, dłużej, wiesz, tak kręcisz włosami, dłużej je ugniatasz, więc może to dłużej potrwać. Możesz sobie też przyłożyć do włos, do głowy i tak sobie kręcić tutaj dookoła. Sam nie jestem fanem, ponieważ u mnie dosłownie nic nie robi. Także śmiesznie. Ostatni, piąty punkt, o którym chciałbym wspomnieć, jest taki, że jakiś czas temu oglądałem Zmierzch i <laughs> kurczę, dobrze się zaczyna, co? I tam jest ten wampir Edward, nie? I on ma dosyć messy fryzurę. I dosyć często ta messy fryzura u niego wygląda inaczej w różnych scenach. A czasem te włosy są w ogóle spieprzone i leżą, a czasem jest spoko messy fryzura. I to jest bardzo ważny element, ponieważ aktualnie żyjemy w czasach social mediów i wydaje nam się, że, że ta fryzura powinna być z nami przez, przez cały dzień, nie? A często widzimy jakieś zdjęcia, które są prosto od barbera, nie? Na przykład, wiesz, ktoś ostatnio się mnie zapytał o, o rekomendację fryzjera do takiej fotki i to jest zdjęcie zaraz na przykład od barbera i w domu raczej nie ogarniesz sobie tego samego efektu i warto jest zrozumieć właśnie to, że część rzeczy, które, które robi się na naszych włosach, nie trwają one zbyt długo i nie chciałbym, żebyś miał jakąś mega dużą irytację związaną z tym, że ułożyłeś fryzurę, a pod koniec dnia ona już leży, ponieważ niestety często takie są realia. I im bardziej kumasz włosy, tym łatwiej jest ci mieć z nich pełną satysfakcję. I musisz skumać, że po prostu czasem są jakieś takie skamerskie fryzury albo takie, które utrzymują się dosyć krótko. Na przykład kiedyś się mówiło o TikTok hairstyle, że nazwa TikTok hairstyle jest stąd, że po prostu tylko na TikToka starczy ta fryzura, na nagranie TikToka, a później już się rozwali. I tutaj ta pierwsza rada jest dosyć sensowna, że jeśli będziesz miał zbyt długie włosy, to tym prędzej się one rozwalą, nie? Im są krótsze, tym dłużej ten efekt może się trzymać. Ta rada jest sensowniejsza w messy fryzurach, ponieważ jeśli masz na przykład jakiegoś slickbacka zaczesanego do tyłu, no to cały dzień go nie ruszasz i on siedzi tak samo, nie? Innym przykładem może być Leonardo DiCaprio z Titanica. Tam na przykład jest popularny jego middle part, ale to, na co warto zwrócić uwagę, że ten jego middle part nie wygląda tak przez cały film, tylko w zależności od scen. I tak samo może być z twoimi fryzurami, że one nie zawsze będą wyglądały tak samo, nie? Że czasem mogą wyglądać trochę inaczej. Zobacz, ja na przykład teraz mam takie włosy, a niedawno miałem takie, a jeszcze niedawno takie. Mimo tego, że to jest cały czas to samo cięcie. Także mm, to, co chciałem po prostu, żebyś skumał, to to, że czasem nie uda ci się odwzorować jakiejś fryzury. Czasem na przykład ten efekt po prostu nie będzie taki, jaki chcesz, nie? Może być to spowodowane tym, że na przykład pokazałeś barberowi fotkę kogoś z innego kraju, kto ma inny typ włosa, inne pochodzenie etniczne, inny kolor skóry i to odgrywa dosyć, dosyć ważny element, nie? Na przykład na osobach trochę ciemniejszej karnacji z Ameryki Południowej na przykład, to na nich fade wygląda kozacko, nie? Taki taper fade'ik, no złoto po prostu. A u nas może to tak nie wyglądać.
E, dlatego istotne będzie to, żebyś skumał, że te fryzury nie zawsze, nie zawsze mogą wyglądać tak, jakbyśmy chcieli, nie? Czasem się rozwalą, czasem ten efekt nie utrzymuje się aż tak długo i, i po prostu chyba to, co chciałem powiedzieć, żebyś nie, przyjmo-, nie przejmował się tym za bardzo, nie? Żeby, żeby to nie był koniec świata dla ciebie. Life is life po prostu, a to są tylko fryzury i, i no i co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie? Dobra, to chyba by było na tyle. W ogóle szukam jakiejś następnej fryzury. Kminię, w co następnego polecieć, bo na przyszły rok zapuszczam znowu slicka i na jesień przyszłego roku chcę znowu w slicku lecieć, działać i muszę teraz ostatnią jakąś fryzurę z takimi krótszymi bokami wykminić, żeby na lato już mieć jakoś je dłuższe. Także jeśli masz jakieś sugestie, daj znać. Oprócz buzzcuta, bo muszę testować nowe produkty, więc nie mogę zrobić buzzcuta, bo to nie ma sensu, bo nie będę mógł testować produktów, które chcę wrzucać. O Boże, się rozgadałem. Trzymaj się, byku, i życzę Ci powodzenia w układaniu messy fryzur. Wydaje mi się, że z tymi radami naprawdę daleko powinieneś zajść. To by było na tyle. Yo!